No witam was, moi kochani, w kolejnym już siódmym odcinku mojej serii. Oczywiście zagrajmy w Spec Ops, Spec Ops Line, przepraszam, tak naprawdę ja jestem oczywiście nie kto inny jak Adi. I co? Kolejny odcinek szósty, tu skończyłem z naszą ekipą, o w tym momencie. I co? Dalej lecimy, po prostu coś innego nam po, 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 pozostało w tej gierce. Dalej lecieć i grać. Fajnie się gra, przyjemnie, więc można grać. Fajna historia, ładna fabuła, ładne lokacje, bardzo ładne lokacje, jak sami widzicie. Ładne kolory, to nic tylko nagrywać i grać. Po prostu i to wszystko.
I'd say that's the gate.
Tu jest ok przy telewizorze, tu jest wszędzie wszystko ok.
Adams, take care of the lookout.
I'm on it.
Jak jest ok, to dobrze, dobra. Oho, będzie po cichu eliminacja. A ładnie, nasz kompan to załatwił.
All right, Lugo, what are we up against?
An army, give or take.
Ależ klimaty, moi kochani, w tej gierce,
Oh, shit.
How are we getting through this?
This might help.
naprawdę, fajne klimaty. Widzicie, bardzo fajna gierka, taka gierka wojenna iście.
Fine, set it up.
You're fucking kidding, right? That's white phosphorus.
Mamy
Yeah, I know what it is.
You've seen what this shit does.
komandosów naszych, jak widzicie, głównych
You know we can't
We might not have a
bohaterów.
use it.
choice, Lugo.
There's always a choice.
No, there's really not.
Ogólnie tak naprawdę naszym głównym celem jest zabijanie przeciwników i ten, i szukanie naszych kompanów, czy co, którzy zaginęli, czy ocalałych oczywiście w tej gierce. Tak ogólnie mówię, na, na tym nasz, na, na, naszym, na, na, nasz, nasz cel polega właśnie, żeby zabijać przeciwników i jednocześnie y, ten, jak to się mówi, jednocześnie w ten, naszych kompanów ratować
Okay, prepare to fire. That in order? Yeah, it is.
Fine.
z opresji, ocalałych oczywiście.
Launching camera. Camera online, sir.
Okay, targeting online. You ready?
Whenever you are.
Fire!
You need to hit those R P Gs!
Loading mortar.
R P Gs neutralized. Fire on my target.
Take out those strikers!
Light 'em up.
Prepping mortar.
Fire!
Reloading.
Sniper, fire on my target.
Stand by.
Dobrze, ładnie, teraz tego kolesia.
Fire!
Prepping mortar.
Dobrze, teraz tego trafić kutafona przebrzydłego.
Humvees destroyed. What else we got? Do it!
Stand by.
A kurde, oberwał ładnie, teraz tego kolesia.
Loading mortar.
Chodźcie hej. O co chodzi?
Another Hummer! Track north to the
Can't find him.
On north! It's on the trench!
Target in sight.
A tu jest gościu, dobra.
Fire!
To trafić go.
Preparing to fire.
Dobrze, ładnie.
Hummer disabled.
No one's moving. It's over.
He's right, Walker.
Okay. We're done.
Mówię, artyleria ciężka, jak widzicie, się przydała, artyleria ciężka.
Let's get down there. Want to reach that gate before reinforcements arrive.
I możemy ruszać, wszystko żeśmy zlikwidowali. Elegancko poszło, ale rozpierduchę żeśmy zrobili niezłą. No to jest w końcu gierka wojenna, to wiecie, musi być rozpierducha, nie może być, że o, tak o, bez niczego. Ależ klimaty, no niesamowite są klimaty. Wiem, że się powtarzam, a to jest ważne, moi kochani. Naprawdę gierka jest na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o ten super. Ale rozpierducha, moi kochani, zobaczcie sobie. Nieźle.
This... This was too much.
Ktoś jeszcze tutaj klika, czy mi się wydaje?
Stop talking.
Smoke is toxic.
Dobra, idziemy do naszego celu. Ty, gościu, tam leż, jak leżysz.
Let's just keep moving.
Dobra. Ruszamy. Tędy przeskoczę. Tak.
Walker, come on, man.
There's nothing we can do.
Kurde.
Come on. He's already dead.
A właśnie, moi kochani, takie jeszcze informacje. Ja wiem, że mówię na, ja wiem, że mówię na sam koniec gierki, ale nie szkodzi, żebym teraz to tak naprawdę powiedział.
You brought this on yourself.
Tak, takie informacje, że po tym, jak to tam się nazywało, że po Spec Ops Line będzie Medal of Honor Airborne, żebyście wiedzieli, co będę nagrywał po Spec Ops Line. Ale pierwszo Spec Ops Line ukończę oczywiście w całości, a później będzie Medal of Honor Airborne nagrywane na kanale. Ale po kolei oczywiście wszystko, żeby nie było, nie? Że wszystko na raz, bo nie da się wszystkiego na raz ogrywać. Tak naprawdę, dobra.
O mój Boże, co tutaj się w ogóle stało w tej chwili?
Are those civilians?
No nieźle.
Where'd they come from? There's no camp here.
They took them from the nest.
That hotel back at the Storm Wall? No, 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 those can't be the civvies that got kidnapped. It's not possible.
Yeah, it is. That's why Gould stormed this place. He didn't want the gate. He was trying to rescue his people.
This is your fault, goddammit! Stop right there, Lugo. But it is! He wouldn't we didn't have a choice! He turned us into fucking killers! That's enough, Sergeant! No! No! Control yourself! Now!
We need to keep moving.
What?
Reinforcements will be here any second. We need to keep moving.
But Walker, you're not, you're not even...
I'm gonna make these bastards pay for what they've done. Now, are you with me or not?
Panowie, nie kłóćcie się w takich momentach, kurde, co wy, żeście oszaleli? Naprawdę? Oj, chłopaki, chłopaki, ogarnijcie się, bo dla mnie to już jest źle coraz bardziej. Kurde, trzeba się bronić i ten, a nie się kłócić. Poważnie, chłopaki, dajcie se na, na luz, jak ja to mówię. No właśnie, bo już oni to nas atakują, wrogowie są, a nie wy się kłócicie.
Here they come! Return fire and push forward! I don't care!
Kurde, co za typy nad typami.
We're taking that gate!
No, atakujcie coś troszeczkę.
Fucking take him out!
Kurde, ale rzeźnia. Łapcie to pod nogi. Gnidy, przebrzydłe.
Throwing frag! Got one!
Dobra. Szybko, szybko, szybko na osłonę się chować. Dobrze, ładnie.
Gotta reload! Watch my back!
No, wychyl się. Dobrze, to już nie żyjesz. No, atakujcie.
I need you to focus on that target!
Coś. Naprawdę. Dobra, łapcie kolejne bomby.
Target neutralized!
O co chodzi? O co chodzi, o co chodzi, o co chodzi? Aj, kurde, chowaj się, Adi.
Keep pushing! Tango down!
Dobrze, ładnie. Teraz go z pistoletu dokończyć, dobrze.
Bring him down! Don't let up! Stay on him!
Ależ atakują! Atakujcie, chłopaki!
Dobrze, ładnie, sobie jakoś poradziłem, ale jakąś inną amunicję muszę, znaczy inną broń, bo mam tylko tą, tą, hej, tą spluwę.
They got nowhere to run. Finish it.
Dobrze, amunicji trochę przybyło. Ale rzeźnia, kurde. Gdzie, gdzie atakują, bo nie widzę. A tam atakują, to atakujcie, chłopaki, no na co wy czekacie?
Fire on my target! Down below!
Na oklaski, no właśnie. Dobra, spokojnie, Adi. Tylko spokojnie, spokojnie, bo te... Dobra, teraz trochę muszę zejść na dół, żeby jakoś ich może oflankować. Albo to jest zły pomysł. O właśnie.
Enemy down!
Teraz się trochę schować.
Reloading!
Spokojnie, Adi.
Let's get down there.
Trochę przebiegnij.
Take him out! Shit! Bring him down! Get your ass over there and help him!
I'll get him fixed up! Consider it done!
Fucking stay down!
They got Adams! Man down! Heads up! Enemy movement! Enemy close! Look out!
I need some cover here!
I'm pinned down! There's too much goddamn fire!
Keep him off me for a sec! Ah, God damn it!
Szybko, szybko, szybko!
You're fine!
Wstawaj, wstawaj!
Go, go!
Chowaj się za osłonę, to szybko. Dobra, wezmę karabin. Na kolesi.
Gotta reload! Drop him!
Taking him down!
Hostile is down!
Oj, zaraz zginę. Zaraz ginę jak nic. Muszę bardziej być ostrożny. Powolutku, Adi. Donikąd się nie śpieszy. Graj powoli. A tu jest kutasa. Chodź tu. Skubanie cię, skubany chciał mnie zaskoczyć. Serio? Żeś oszalał czy co? Do reszty?
What the fuck? Ja się chowam, ja się chowam. O mój Boże, zaraz zginę. Ale jazda.
It's over, Walker.
Dobra, udało się, ale blisko było.
Good. Start looking around. Might be something here that'll clue us into what's going on.
Dobra, idziemy do góry, wszystkich żeśmy załatwili kutafonów.
Maps, supplies, ammo. Looks like another outpost.
Troszkę się przebiegnę, ale tylko troszkę.
No. There's gotta be more upstairs.
Może jakąś amunicję byście dali, czy jakąś cokolwiek.
Uh, check your mags. No idea what we'll find up here.
Can't be worse than what we left outside.
Oj, troszkę bida. No chłopaki.
Hey, careful, Lugo.
No. No, he's right. There's nothing good about what happened out there, Lugo.
I co? Mogę coś zrobić, czy nie mogę? Czy o co chodzi?
But our hand was forced, and I know by who.
O co chodzi? A, ja muszę coś zrobić.
Now get ready.
Dobra, okej. Tu jest okej przy telewizorze. Dobra.
What the hell?
Phosphorus. I swear if I never see this shit again, it'll be too soon.
Look at this. Tags. Whose? Conrad's command team. I knew these men. Listen.
No better than I did, I promise you that.
He knows we're here.
I could not inspire them. They led a mutiny. Foolish in a place like this. I don't blame them. They did what they thought necessary. But if order was to be maintained, an example had to be made.
Colonel. I'm Captain Walker.
Captain Walker. Yes, I remember you. Kabul, I think it was. You performed admirably under the circumstances.
Colonel, please.
I don't know if I told you that.
What's going on here?
Survival, Captain. Plain and simple. Everything is teetering on the edge of everything. But this you already know. The rest you'll have to see for yourself. Welcome to Dubai, gentlemen. Now, step outside, Captain.
What's going on, Walker?
We were wrong. Radio Man ain't running Dubai. He's just a lackey.
What do you mean?
It's Conrad. He did it. All of it.
Okay, so what do we do?
We play along. For now.
Dobra, moi kochani, jeszcze gramy. Wiem, że był punkt kontrolny, ale jest piętnaście minut odcinek, tak
Thought you said you knew. Thought I did.
That's a bold statement to claim you knew me.
chociaż z trzydzieści minut odcinek zrobimy.
When I served under him in Kabul, he was an honorable man.
Because I saved your life? I've saved many lives, Captain. I've ended even more.
I don't understand any of this.
Don't worry. You will.
We got snipers.
Tell your men not to worry, Captain. The snipers aren't for you.
What the fuck is this?
This is Dubai, Captain. This is what I face every day. My duty is to maintain order. Without it, we would have died long ago.
This is a test.
Yes, it is. The civilian on the right stole water. A capital offense. The soldier on the left was sent to apprehend him, which he did, killing the man's family in the process. Five innocent people are dead because these two animals couldn't control themselves.
I get it. We're meant to choose.
Choose what? Let's get out of here.
Lugo's right. We need to get as far away from this as possible.
That's enough.
Obviously not, because we're still here.
They are guilty. But what is justice? And how would you see it dealt? This is an order, Captain. Who lives? Who dies? Judge these men, or pay the price of insubordination.
We can't do this, Walker.
Yeah, let's just get out of here.
Stay where you are, Captain. The next shot will not miss.
About time.
Gotta reload! Watch my back!
Kill the prisoners.
No!
I will not be disobeyed, Captain. Attack.
Mhm. Ja wiem, ale ich nie widzę.
We can't do this, Walker.
Yeah, let's just get out of here.
And go where? They have us surrounded. Let's...
Oh, shit! They got Adam! Jesus! Hostile down! Assistance, Walker!
Oj, powiem wam, fajna gierka, ale ciężko się w nią gra, tak żeby nie zginąć kilka razy czasami. Powiem wam, ciężko.
We can't do this, Walker.
Yeah, let's just get out of here.
And go where? They have us surrounded. Attack!
Enemy spotted!
What?
Open fire!
No!
Execute the prisoner! You want to fight, Captain?
Jesus! Need some assistance, Walker!
So be it.
A tu są.
Gotta reload! Hostile is down!
Oj, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
We're clear.
Dobrze, na spokojnie, bo tu byli, dlatego tak ginąłem.
No, you were the insubordinate type, Captain.
Let's get moving.
Trzeba było pierwszo ich załatwić, tu się schować, a potem wyjść.
What's going on here? I'm showing Conrad that he doesn't know anything about me.
Yes. Seems we both have a lot to learn.
Tamtych żem uwolnił, tak, kolesi?
However, I fear your lesson will be painfully short.
Chyba tak, oni już uciekli, dobra.
Just remember, Captain, I gave you a chance.
Dobra, przeładowanie. Inną broń wezmę, może tą lepiej. No właśnie.
It's an ambush.
Damn it! Get into cover!
Yeah! What do we do, Walker?
We stand our ground and fight!
R P G! Dead ahead!
Fucking stay down!
sixty meters! I can't fucking move! It's too hot! Enemy down! Striker coming in!
Top of the train! Focus your fire!
They're going down!
Down!
Watch it! Shotgun headed this way!
Fucking stay down!
Fire in the hole! Target down! Hold that! Tango down!
Oh, son of a bitch!
Lugo!
Tango down!
Precision shot! There!
Hostile! Sandstorm headed this way.
I see it!
Target is down. Tango down! I can't see shit! Neither can they! Now follow me! Those soldiers cleared out fast. Don't be so sure.
Ależ klimaty, moi kochani.
Just keep moving forward.
Uj.
Incoming!
No chowaj się.
Yeah, need to find shelter. Now. Oh, shit! Tango down! Keep him off me for a sec!
Ach. Tu, okej. To nic, teraz się poprawię, żeby nie zginąć. Chociaż nie obiecuję, bo wiecie, nic nie widać w tej pustyni.
I can't see shit! Neither can they! Now follow me! Those soldiers cleared out fast. Don't be so sure. Just keep moving forward. Hostile down. Look sharp! Son of a bitch! Got another one! Head out! Gotta reload!
Dobra, przeładowanie.
Watch my back!
I możemy iść dalej, ależ ten, nic nie widzę.
Incoming!
Kompletnie nic nie widzę. Uj.
We need to find shelter now. Oh, shit!
O mój Boże, no właśnie, jest tak... Taka burza piaskowa, że szok. Nic nie widać, kompletnie. O mój Boże, no właśnie, zaraz zginę.
Hostile is down!
A to będzie.
Hostile moving! Watch it!
Under fire! Taking cover! Got another one! On the move! We've got contact! Enemy down! I've got movement! Reloading! Oh, shit!
Czekajcie chwilkę. Się, się kręcą wszyscy.
Let's go! Hostile dead! God damn it! Under heavy fire! We need to get out of this storm! Up ahead! You see that? I see it!
Dobra, udało się, ale taka zawirucha, że aż ciężko wycelować w tych kolesi.
Go, go!
Takie warunki są. To są klimaty. Dobra, udało się, nareszcie. Kurde. Tu, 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 tu.
I know you're listening, Colonel, so hear this. This war is over.
Nasi żołnierze dali radę, nasi komandosi.
Dubai will be evacuated, and you will be relieved of your command.
Dzielni są, jak sami widzicie. Kurde.
Dobra, moi kochani, słuchajcie, powiem wam tak. Mamy rozdział dziesiąty, ja w tym momencie będę kończył, będą dwa odcinki ode mnie dla was, także co, jeż-, ta, także co, moi kochani, jeżeli te dwa odcinki będą wam się oczywiście podobały, to zostawcie kciuka w górę, komentarz, a powinno wam się oczywiście podobać, bo jest fajna gierka, jak sami widzicie, bardzo fajne klimaty, więc co, moi kochani, kiedy kolejne odcinki będą? Ze dwa, ze trzy, jutro, moi kochani.
This is ridiculous.
A właśnie taka informacja, że już powol-, powolutku się gierka kończy.
Let's move.
Mamy rozdział dziesiąty, chyba jest rozdziałów chyba około trzynastu, więc jeszcze ze trzy, pięć odcinków i będzie powolutku kończyli tą naszą przygodę. Ale jeszcze nie, ale mówię, że już powolutku się zb-, zbliżamy do końca tej gierki. Także was, moi kochani, wszystkich serdecznie pozdrawiam. Trzymajta się. Na razie. Cześć.